Siema, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kolejnym materiale. Za mną, jak widzicie, piękna rzeka górska. Dzisiaj 1 luty, od dzisiaj mogę legalnie łowić tutaj na tych miejscówkach. Jestem od jakiejś pół godzinki, jeden kontakt z rybą był, więc się cieszę, bo łatwo nie jest. Woda jest trącona, woda jest wysoka, jak na tą miejscówkę to jest dość wysoka woda, więc nie ma łatwo, ale walczę, próbuję i szukam ryb. Trzymajcie kciuki, żebym coś złowił i trzymajcie kciuki, żebym fajnie i godnie rozpoczął sezon pstrągowy 2022, a was zapraszam na relację z tego dnia. Mimo wszystko, jeżeli też nic nie złowię, to też ten film zobaczycie. Zapraszam was do oglądania tego materiału. Na pierwszy rzut pójdzie klasyka. Klasyk z Dorado, czyli na te wody moje tutaj sztos. Pyk. Wiecie, co jest dobre? Są tu ślady tylko mojego samochodu i sarenek. No i teraz pytanie, czy to jest dobre? Czy to jest może niedobre? I może jest problem taki, że nie ma po co tutaj chodzić. Zobaczymy. Woda podniesiona, wysoka. Wysoka woda. No ale dobra, no trzeba gdzieś trzeba szukać tych rybek dzisiaj. Dobra, powiem wam parę słów na temat samych warunków, co się dzieje pogodowych. To jest fajne miejsce. Tu jest drzewo powalone. Przejdziemy dalej. Warunki pogodowe są takie, jakie są, czyli minus jakieś 4. Minus 4, minus 5. Niby ma się coraz bardziej ocieplać. Ale na razie jest bardzo, bardzo źle, bo od razu wlazło w zaczep. Shit, fuck. Dobra, woda jest czysta w miarę. Podniesiona całkiem sporo.
Wydaje mi się, że nie jest to dobre, że jest tak podniesiona aż tak. Przynajmniej na te miejsca, gdzie ja dzisiaj sobie zaplanowałem obskoczyć. Zobaczymy. Jak coś, to się przejedzie może na jakiś płytszy odcinek. Zobaczymy, zobaczymy. Miałem teraz jedno odprowadzenie, całkiem fajne, na właśnie taką tamtę, białą. Miałem jedno branie, no i tak mówię, kurde, nawet wam tutaj coś pokazałem, mówię spoko. Ale się okazało potem, jak już ta ryba tutaj wyszła trochę bliżej i okazało się, że to jest taki dwudziestak, więc zmieniam miejsce, nie będę takich małych ryb tutaj nawet kół. Zawijam się i idziemy dalej. Dobra, mordeczki, ciśniemy dalej. Miałem, co prawda, wcześniej, dwa miejsca wcześniej miałem jedno wyjście. Branie, myślałem, że fajna rybka, ale niestety. Potem odprowadzenie takiego dwudziestaczka. Coś jest nie tak, coś jest nie tak z tymi wodami. Może jeszcze nie czas. A może tu nie ma ryb. Nie wiem. Idziemy dalej. Szukamy kabana.
Co to było? Co roku mam tutaj fajną albo rybę, albo ryby wyjść z tego miejsca. Kurde. Z tego miejsca. Oczywiście właśnie zaczepiłem. Nie zauważyłem, że płynie pod burtą krzak. Ale jakieś tutaj coś się wydarzyło. Nie wiem, czy nie jakieś branko. Pod tamten korzeń rzucimy. O, dobry rzucik. Niech Nord zapracuje teraz. No niestety, nic tu nie chce wyskoczyć. Niedobrze. Kurna, jak się wdupie, to masakra będzie. Liczę, że się nie wdupię i że to wszystko ładnie Emelka wytrzymie. Schudłem ostatnio, prawda? O, dobra, przeżyłem. Spoko.
Dobra, zmienimy. Przeciągniemy tutaj woblerem. Może weźmiemy prowokatora. Niech sprowokuje te ryby do brania. Jest miejsce naprawdę spoko. Tylko minus jest taki, że tego woblera zaraz mogę stracić. Chwila nieuwagi i w korzeniu, no ale trudno. Kurde, pogoda też mi płata figle. Miało być na plusie już teraz. Plus 2, plus nawet 3. Się okazało, że po pierwsze wcale nie robi się cieplej. Cały czas mi wszystko zamarza. Do tego wzmożył wiatr. Mocniej wieje. Nie wiem, co to będzie. Ach, dobra. Rzucamy prowokatorem. O, tam za winklem. O kurde. Oj, mówiłem. Dobra, grunt, że wrócił, ale mogłem już tym ruchem spalić miejscówkę. To raz, a dwa. To chwila nieuwagi i żyłeczka mi poszła na krzak, kurde. No, łatwo nie jest dzisiaj, łatwo nie jest. Ładnie pracuje ten woblek. Postaram się go rzucić tak trochę ryzykownie, ale jeszcze dalej. O, zajebiście.
A i tutaj za tego drzewa, za tego, tu jak powinno być łupnięcie, to aż się kurde prosi. A tam dupa, albo nic nie siedzi, albo nie jest chętne do tego, żeby przywalić, oprócz krzaka i zaczepu. No dobrze, moi drodzy, przyszedł czas na rozwiązanie konkursu, więc moi drodzy, komentarz, który wam się wyświetla gdzieś właśnie tutaj, wygrywa konkurs. Więc wygrywa paczkę gum na okonie. Więc czekam do czwartku na zgłoszenie się, na informację, gdzie mam wysłać paczkę z nagrodami. Gratuluję zwycięzcy, no i zachęcam do kolejnych zabaw i kolejnych konkursów, które już niebawem na kanale. A teraz zapraszam do oglądania dalszej części tego materiału. Dobra, odnośnie mordeczki, samego sprzętu, na który ja tutaj wędkowałem dnia dzisiejszego. W związku z tym, że jestem nad taką wodą, a nie inną, nie potrzebowałem bardzo długiego kija. A w związku z tym, że nie spodziewałem się kabanów, a chciałem fajnie połowić również na gumy, wziąłem sobie trochę delikatniejszy kijek niż zazwyczaj, czyli kijek od Savage'a sg4, 198 cm do 8 gram wyrzutu. Taki kijek dzisiaj ze mną był nad wodą. Fajnie się prezentuje, fajnie podaje przynęty, fajnie trzyma rybę, dlatego też się na niego zdecydowałem. Jeżeli idziemy dalej, kołowrotek Vanford 2,5 tysiąca. Fajne uzupełnienie tego zestawu, dość lekki sprzęt, bardzo przyjemny w wędkowaniu. Można naprawdę komfortowo łowić przez dłuższy czas, tak jak ja dzisiaj prawie że przez cały dzień i nie odczuwa się zmęczenia, że ten sprzęt jest ciężki i tak dalej, i tak dalej. Można dość długo łowić komfortowo. Natomiast jeżeli chodzi o fluorokarbon, to jest 0,23, jeżeli chodzi o żyłkę, to jest żyłka 0,16. Tak, ja łowię pstrągi w 95% na żyłki. Rzadko kiedy się zdarza, że łowię na plecionki. Dlaczego? No takie mam przekonanie, takie mam przeświadczenie. Dlatego wolę łowić w ten sposób. Jeżeli macie pytania odnośnie sprzętu, walcie w komentarzach. Na wszystkie wam postaram się odpowiedzieć. Niestety, mordeczki, no ja już muszę kończyć wędkowanie na dzień dzisiejszy. Większość dnia spędzony nad tą małą, piękną górską rzeką, ale niestety, przynajmniej dla mnie dzisiaj, totalnie pustą. Dwa branka, jakieś jedno wyjście malaka, to zdecydowanie za mało jak na cały dzień biegania. Nie podoba mi się to. Wkurza mnie to, że jest bardzo dużo miejsc w taki sposób wydeptanych, że widać, że ktoś tutaj łowił, ale nie dzisiaj, nie wczoraj, nie przedwczoraj. Są widać położone trawy, widać, że ktoś tutaj grasował nad wodą w momencie i w trakcie okresu ochronnego i to jest słabe niestety.
Co zrobić? Może przez to takie wyniki słabe. Może po prostu tych ryb tutaj aktualnie nie ma. A może nie potrafiłem dzisiaj skusić do brania. Nie wiem, ale mocno irytuje fakt, że ktoś tu łowił przed Emelkiem. Nie no, tak całkiem poważnie, no to, że w okresie ochronnym ktoś tu grasuje nad rzeką i te ryby wyławia. No dobra, mordeczki, żeby nie było, że tak całkowicie jest film bez ryby, to zobaczcie sobie szybkie ujęcie z tego, jak byłem później, kilka dni dosłownie później z Januszem. Janusz złowił bardzo ładną rybę. Złowił taką rybę ze 40 cm, ale zobaczcie, jak to wyglądało. Ej, ładny! A przed chwilą Janutek mówił, że miał co? Zaczep miałeś? Janutek, brawo! Jeszcze dobrze ja nie uwiązałem, bo dopiero zacząłem wiązać. A tu Janutek proszę, takiego 40 pięknego, ślicznego.
Bo ty tak.
Janutek powoli.
Podbieraku, bo jeszcze wypadnę. No niepewny jestem.
Także Janusz pięknie wystartował. O i poszedł raz, dwa z gumioka. No to no, brawo Janusz, sorry ten, brawo, brawo. Oprócz tego, co przed chwilą widzieliście, czy oprócz tej ryby Janusza, ja miałem kilka brań na taką właśnie piękną przynętę, właśnie taką jaskrawą, bo woda była mocno trącona. Miałem ze 4 brania, ale niestety nie udało mi się wciąć. Miałem jedną rybę na obrotóweczkę, ale spadła i jedno uderzenie woblera. Ale strasznie ciężki ten czas dla mnie i ciężki jest dla mnie, kurczę, ten okres i rozpoczęcie sezonu niestety. No ale tak bywa. Muszę więcej czasu poświęcić na te wody i więcej czasu poświęcić na samo pstrągowanie, to może i efekty przyjdą. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. Nowych widzów zachęcam do zostawienia subskrypcji. I cóż, widzimy się na kolejnym materiale. Strzałeczka. Na razie.